Tutaj mamy przykład trudnego dachu.
Ty lubisz wyzwania, nie?
Dlaczego są te śruby przez dach przekręcone? Ano dlatego, że inwestor zażyczył sobie deski tarasowe na jego poszyciu. Tutaj przychodzą mocowania pod kolektory słoneczne i klimatyzację. Jak należy coś takiego okiełznać? Ano tutaj mamy przykład zalewania drugiej warstwy papy. I tu nasz majster główny przygotowuje już kolejną warstwę. Chodzi o to, żeby dwukrotnie zalać śruby, które wychodzą poprzez poszycie dachowe. Podkład nacinamy, a górę zalewamy dodatkową warstwą papy. W tych miejscach przyjdzie jeszcze elastic dach. Jeszcze sporo pracy przed nami.